To jest Wieczór W T K, Seweryn Lipoński. Witam Państwa serdecznie. Dużo będziemy dzisiaj Państwu mówić o nowych decyzjach rządu dotyczących obostrzeń, różnych zakazów, ograniczeń. Premier tak jak zapowiedział, tak zrobił. I od soboty będziemy mieli zamknięte kolejne sklepy, będziemy mieli zamknięte zakłady fryzjerskie, salony urody, a także z pewnymi wyjątkami żłobki i przedszkola. Z drugiej strony nie potwierdziły się pogłoski o tym, że będzie całkowity lockdown, czy na przykład zakaz przemieszczania się. O tych najnowszych decyzjach rządu porozmawiam już teraz z Państwa i moim gościem, doktor Andrzej Trybusz, były główny inspektor sanitarny, a także były szef wielkopolskiego sanepidu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie doktorze, pan sugerował w ostatnich dniach, że w tej chwili, w tej sytuacji potrzebny byłby już taki całkowity lockdown, twardy lockdown. Czy wobec tego jest pan rozczarowany dzisiejszymi decyzjami rządu?
To znaczy po części tak, po części tak, dlatego że y, zakres interwencji czy wprowadzanych obostrzeń, on musi być dostosowany do sytuacji epidemiologicznej. A ta sytuacja jest wyjątkowo niepomyślna. Rosnąca liczba zakażeń, dzisiaj ponad trzydzieści cztery tysiące, trzeba się spodziewać w najbliższych dniach kolejnych wzrostów, ale to, co szczególnie niepokoi, to naprawdę coraz bardziej dramatyczna sytuacja w ochronie zdrowia, kończące się miejsca na, na łóżkach covidowych. Codziennie przecież po kilkaset, a były dni, że ponad tysiąc pacjentów do, na oddziały covidowe trafiało. Więc to wszystko stwarza naprawdę bardzo niebezpieczną sytuację. I oczywiście wszystkie działania, które mają ograniczyć mobilność, które mają ograniczyć liczbę kontaktów między ludźmi, one w jakiś sposób oddziałują na transmisję wirusa. Ale wydaje mi się, że w tej sytuacji jednak rząd powinien zdecydować się na głębsze, głębsze obostrzenia i rzeczywiście na lockdown, dlatego że to
Co jeszcze pana zdaniem należałoby w takim razie zamknąć? Jakie miejsca?
To znaczy, wie pan, do zamykania to już za dużo nie ma, ale jednak proszę zwrócić uwagę, jak w takich sytuacjach dość dramatycznych, epidemiologicznych postępowały inne kraje, no też kraje demokratyczne, Francja, Holandia, Hiszpania, Niemcy. Po prostu tam ograniczano mobilność społeczną, ograniczono możliwość przemieszczania się ludzi. Wychodzić można było do pracy, w, W przypadku no, konieczności dokonania zakupów, udania się do lekarza, do apteki, a więc to były takie dość zdecydowane kroki. No, u nas się na to nie zdecydowano. Ja już pomijam oczywiście wymiar prawny, czy są możliwości, czy nie, to od tego są specjaliści, ja zajmuję się medycyną. Więc wydaje mi się, że te przyjęte środki, one nie do końca są adekwatne do sytuacji. Ja tylko jeszcze jedno zdanie na ten temat. Proszę sobie przypomnieć rok temu. Poziom yy, zakażeń dwieście trzysta dziennie. W tym czasie mieliśmy bardzo głęboki lockdown, który dał efekty, bo myśmy tak naprawdę do wczesnej jesieni no, byli w takiej, no jeśli można w epidemii być w sytuacji dobrej, to myśmy w takiej dobrej sytuacji byli. No później nastąpiło rozluźnienie wakacyjne, no i tam już dalej historii, historię znamy. Więc wydaje mi się, że przyniosą te obostrzenia za jakiś czas niewątpliwie efekty, no ale dzisiaj naprawdę sytuacja robi się coraz bardziej dramatyczna. Myślę tu szczególnie o systemie ochrony zdrowia.
Wspomniał pan też o tym, że za chwilę możemy się spodziewać kolejnych, coraz wyższych poziomów nowych zakażeń. Pan sądzi, że padną kolejne granice? Dzisiaj mamy powyżej trzydziestu tysięcy, czy będzie ponad czterdzieści, ponad pięćdziesiąt?
Nie można tego w żaden sposób wykluczyć. I oczywiście konsekwencją tego będą dalsze wzrosty liczby osób hospitalizowanych. No myśmy dzisiaj na konferencji prasowej słyszeli takie, powiedzmy, statystyczne wyliczenia. No zajętych jest siedemdziesiąt pięć procent, ale zwiększymy o osiem tysięcy, dojdziemy do czterdziestu. No tylko to tak w statystyce to się wszystko zgadza, ale jak posłuchamy ratowników medycznych, którzy wożą pacjentów covidowych do szpitali, to już ta statystyka z życiem się zupełnie rozjeżdża. No są naprawdę, w Warszawie jest bardzo poważna sytuacja, jeśli chodzi o znalezienie łóżka covidowego. Jest poważna sytuacja, jeśli chodzi o możliwość interwencji ratownictwa medycznego w przypadkach niecovidowych. COVID nie zlikwidował zawałów, udarów, urazów. Ci ludzie czekają często godzinami na zespół ratownictwa, bo w tym czasie karetki są zupełnie zajęte czymś innym. Więc jest to sytuacja absolutnie nadzwyczajna, a nadzwyczajna sytuacja no, wymaga nadzwyczajnych działań. I ja nie jestem przekonany, czy uzyskamy zadowalające efekty wygłaszanymi apelami. Oczywiście, jeśli te, te już obostrzenia, które są, jeśli one mają jakiekolwiek efekty przynieść, to jest tu bezwzględna potrzeba ich przestrzegania. Czyli tak naprawdę Wszystko jest, czy w zasadniczym stopniu wszystko jest w naszych rękach, ale przecież mamy świadomość, że ludzie są zmęczeni, są tym wszystkim już zirytowani, nakłada się na to okres świąteczny i
I tutaj od razu się pojawia właśnie pytanie, o które chciałem zapytać, czyli kwestia tego, czy Polacy się zastosują do tych nowych obostrzeń, już nie mówiąc o tym, co by było, gdyby wprowadzono znowu, tak jak rok temu, zakaz przemieszczania się.
panie redaktorze, to jest walka o zdrowie i o życie. I ja mówię, ja w pełni rozumiem frustrację, zmęczenie, irytację i tak dalej. No ale proszę mi powiedzieć na tym etapie, jaką mamy alternatywę? Oczywiście ta alternatywa, ona się pojawiła i ona będzie coraz poważniejsza. Myślę tutaj o szczepieniach, znaczy poważniejsza w tym sensie, że będzie coraz bardziej będziemy odczuwali efekty, pozytywne efekty szczepień. No ale dzisiaj jest jak jest. Póki co liczba szczepień nie przekłada się na, ona nie ma jeszcze wymiaru populacyjnego. Ona chroni osoby zaszczepione, oczywiście, że tak, ale populacyjnego wymiaru jeszcze nie ma. Więc dzisiaj jedyną skuteczną metodą hamowania szerzenia się wirusa jest po prostu przestrzeganie tych wszystkich nakazów i zakazów, niezależnie od tego, co my sobie o nich myślimy, ale póki co innej drogi nie ma. Tym bardziej, że jeszcze zwrócę uwagę, że w tej chwili no, wszystkie nasze niedociągnięcia, jeśli tak można powiedzieć, w zakresie właśnie przestrzegania tych obostrzeń, czy tych zasad takiej profilaktyki indywidualnej, maseczek, dystansu, niegromadzenia się, unikania kontaktów, w sposób bezwzględny wykorzystuje wariant brytyjski wirusa, który szerzy się bardzo łatwo, jako że jego zdolność do zakażania się no, jest bez porównania większa niż ten koronawirus, który określany jest jako, jako ten wariant dziki.
Myślę, że to jest dobry moment, żeby zapytać o wątpliwości, które ma nadal sporo osób, być może nawet więcej niż w zeszłym roku. Czy ten lockdown jest skuteczny? Bo padają takie sugestie ze strony różnych środowisk, różnych ludzi, że być może należałoby jednak nie wprowadzać tego lockdownu, że zakażenia są i tak, że ludzie i tak umierają. Więc ja chciałbym pana zapytać, co by było, gdybyśmy niczego nie zamykali?
Panie redaktorze, no, próbowali tą drogą i Szwedzi. Szli, szli, aż z tej drogi zeszli. Bo trzeba sobie zdawać sprawę, że puszczenie zakażeń koronawirusa na żywioł i nie, tak powiem, nie chronienie ludzi poprzez właśnie obostrzenia, poprzez te indywidualne środki ochrony. Oczywiście część by przechorowała bezobjawowo, to jest gdzieś około osiemdziesiąt procent, nabyłaby odporności, część by przechorowała, no ale Zastanówmy się, ile osób by zmarło. Przecież my dzisiaj mamy wyjątkowo niekorzystny bilans zgonów. Ta tak zwana nadumieralność no, stawia nas w czołówce już nie tylko Europy, ale wręcz świata, więc takie puszczenie na żywioł to jest absolutnie wykluczone, bo to naprawdę to są ludzkie, ludzkie poważne dramaty. To jest sprawa pierwsza, ale jest też sprawa druga. Gdybyśmy my może mniej, że tak powiem, energii wkładali w to, jak te obostrzenia obejść, a więcej wkładali, jak się do nich zastosować, to efekty byłyby inne. To też symulacje, symulacje medyczne na to wskazują, że gdyby dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa przestrzegało tych podstawowych zasad, maseczka, dystans, dezynfekcja, unikanie czy ograniczenie bardzo istotne kontaktów, to my byśmy tą epidemię mieli pod kontrolą. My mielibyśmy o co najmniej osiemdziesiąt procent mniej zakażeń. Więc na tym etapie to naprawdę jest wyjątkowo ważne są nasze zachowania. I jak już mówię, no już nie wchodząc w dyskusję, czy te, czy, czy te obostrzenia powinny być głębsze, czy nie, no jest jak jest i, i, i z tą rzeczywistością musimy się zmierzyć. Ale jeśli ta rzeczywistość będzie polegała na tym, że święta będziemy chcieli spędzić tak, jak było to kiedyś, w gronie, szerokich gronach rodzinnych, przy stołach wielkanocnych, jeśli będziemy chcieli masowo uczestniczyć w, w mszach, to po świętach będzie zdecydowanie gorzej jeszcze niż jest w tej chwili.
Zobaczymy, jakie będą efekty tych nowych obostrzeń. Doktor Andrzej Trybusz, były szef sanepidu, był Państwa i moim gościem. Dziękuję, panie doktorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.
Dziękuję Państwu również za uwagę. Proszę oczywiście zostać z nami za chwilę skrót Pulsu Dnia. Do zobaczenia.